Patryka trzeba wyprowadzić na spacerek, wiesz? Chodź, Rybuś, chodź.
Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Parę słów do Was, moi widzowie. E, jak ja wystawiam swoje motywacyjne jakieś tam filmy na fanpage'u, to e, nie wiecie, jak bardzo bym był zadowolony, gdybyście Wy też pokazywali, że ćwiczycie i trenujecie ze mną. To by była też dla mnie motywacja i motywacja dla innych ludzi, którzy wchodzą na ten fanpage, bądź wchodzą do mnie na profil, jeżeli jeszcze tam jest miejsce, bo tam już ostatnio było pięć tysięcy znajomych, także tam nie ma miejsca, ale jeżeli ktoś wchodzi na fanpage, to miałby wtedy wielką motywację, gdyby wiedział i widział, że my ćwiczymy wszyscy razem. A więc jak najwięcej osób powinni, powinno wystawiać linki do swoich materiałów. Ja Was zachęcam, żebyście wytworzyli kanały na YouTube i pokazywali, jak trenujecie, jak naturale trenują. Ja zawsze miałem takie wielkie marzenie, żeby stworzyć taką społeczność ludzi, którzy są e, przyjaciółmi i którzy są e, fajnie, pokojowo do siebie nastawieni, których e, łączy ta sama pasja, a więc naturalna kulturystyka, odżywianie, zdrowe odżywianie przede wszystkim. A więc zawsze chciałem, żeby było coś takiego. Powiem Wam, że bardzo mnie cieszy, jak robię live'a i tam na live'ie wystawiacie swoje zdjęcia. To jest niesamowite i naprawdę ja to bardzo, już zauważyliście pewnie to nieraz, że ja to bardzo chętnie komentuję te zdjęcia. Dlatego, bo to też pokazuje e, ludziom, którzy się naśmiewali bardzo często, którzy są na środkach dopingujących, którzy bardzo często się naśmiewali z ludzi, którzy chcą być naturalni. Mówili, że oni są bardzo szczupli. Tak o nas mówili. Teraz my się naśmiewamy z nich. Ale trzeba im pokazać, że my też, że my też trenujemy. Że, że dzieli nas, że, że my podzielamy tą samą pasję. A więc, że trenujemy kulturystykę i zachowujemy się jak prawdziwi wojownicy. A więc trenujemy w sposób naturalny, nie potrzebujemy, nie potrzebujemy wcale sztucznych hormonów. My chcemy być naturalni, chcemy być prawdziwi. A więc chcemy dochodzić do pewnych rzeczy w sposób naturalny. Tak jak ja już to pokazałem wiele razy na kanale, pokazywałem to też dzisiaj.
Filmikiem z moją motywacją, który nagrałem dzisiaj na siłowni, że można, że można osiągnąć sylwetkę, uwaga, która zadowala wielu, może nawet dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy trenują. Można osiągnąć taką sylwetkę w sposób naturalny. Nie słuchajcie tych nakoksowanych betoniar, którzy mówią, że się tego nie da zrobić. Bo oni użyli środki dopingujące, oni mają straszne skutki uboczne. I oni teraz chcą wmówić za wszelką cenę, że ja jestem na środkach dopingujących. Aczkolwiek ja ich zapraszałem sto razy. Tych youtuberów, którzy propagują środki dopingujące. Wielu ludzi jest tutaj w Anglii. Przyjeżdżajcie. Przed kamerą wejdziemy, zrobimy testy antydopingowe. Jeszcze chciałbym się odnieść do jednego kulturysty, który wchodzi do mnie w komentarze i udaje farmaceutyka, któremu doskwiera ciśnienie brzuszne i udaje fachowca, udaje bohatera, obrońcę e, farmaceutyków z dużymi bebzonami.
Farmaceutyka.
Posłuchaj, człowieku, o jakich ty wzrostach u mnie na brzuchu mówisz? Ty masz wzrosty w mózgu, bo ten człowiek mówił, że widzi jakieś wzrosty u mnie na brzuchu, że ja mam policzki wciągnięte od hormonu wzrostu. Stary, się rozpędź, ściana się sama znajdzie. Że ty masz ciśnienie brzuszne, ci wywala, to ja ci mogę zawór założyć, żeby ci ciśnienie zeszło. A więc wyluzuj, wyjdź i zamknij drzwi za sobą. Bo nie jesteś mile widziany z tego względu, że ty chcesz komuś zarzucić środki dopingujące, bo ktoś coś osiągnął. Ja osiągnąłem to przez tyle lat treningu, przez siedemnaście lat ćwiczenia. Rozumiesz? Ty nie ćwiczysz nawet tyle, co ja. Ty jesteś niby znanym kulturystą, ale nie ćwiczysz tyle, co ja. Ty wrąbałeś w siebie środki dopingujące i masz niesamowite skutki uboczne. Wywalony bebzon, ginekomastię, wszystko połączone w jednym. A pokaż mi u mnie jakieś środki, skutki uboczne. Tylko nie mów mi o jakichś wzrostach na brzuchu, bo ja nawet nie wiem, co to znaczy, stary. A nic takiego u mnie nie występuje. U mnie nie ma żadnych skutków ubocznych, bo wszystko jest zrobione w sposób naturalny. A ja nie jestem takim fałszywym gościem jak wy, żebym miał okłamywać, że zrobiłem coś na e, suplementach, a zrobiłem coś na sterydach. Jeżeli ja mówię, że zrobiłem coś naturalnie, to jest to zrobione naturalnie. Ja nie potrzebuję okłamywać ludzi tak, jak wy to robicie, bo ja mam inne źródło dochodu. A wy, was, waszym źródłem dochodu jest okłamywanie ludzi. To jest wstyd i wy powinniście się tego wstydzić. A więc, tak jak już mówiłem, obrońco betoniarek, wyjdź i zamknij drzwi za sobą.
A co do moich widzów, to trzymajmy się razem. Nie dajcie się, nie dajcie się tym ludziom zwieść. Oni wymyśli, wymyślają już takie bzdury, że to po prostu głowa mała. Oni mówią, że ja mam blizny na sutkach od wycinania ginekomastii. Ludzie, co wy za pierdoły opowiadacie? Ja mogę w każdej chwili, w każdej chwili mogę zrobić zdjęcia. Z bliskiej odle- z bardzo bliskiej odległości mogę zrobić zdjęcia. Mogę zrobić e, lustrzanką, żebyście dobrze zobaczyli. Tam nie ma żadnych blizn. Ja nigdy nie miałem żadnej ginekomastii. Bo nie, nie miałbym od czego mieć tej ginekomastii. Ani nie paliłem papierosów, ani nie miałem problemów z hormonami, ani nie brałem środków dopingujących. Także przestańcie już te swoje bajki opowiadać i do moich widzów przestańcie tego słuchać. Bo czasami e, moi znajomi, których naprawdę mam bardzo długo e, w, w tej liście znajomych, jeżeli chodzi o, o Facebook, też zadają mi takie pytania. Patryk, a czy to jest prawda? No jak to może być prawdą? Nigdy nie miałem, nigdy nie brałem, nigdy nie przyjmowałem żadnych środków dopingujących. Jestem jak najbardziej naturalny. Dlatego się zastanów. Zastanów się jeden z drugim. Tu już mówię nawet do moich widzów. Czy gdybym przyjmował środki dopingujące, przy takim trybie ćwiczenia, jaki ja mam, który widzieliście, czy ja miałbym czterdzieści pięć centymetrów w, w ręce? Ja bym miał pięćdziesiąt pięć centymetrów w ręce, a nie czterdzieści pięć. A mam czterdzieści pięć centymetrów w ręce i mam osiemdziesiąt sześć kilogramów aktualnie.
I to jest Elka, nie?
Tak, to jest koszulka Elka. Ja mam osiemdziesiąt sześć kilogramów i ci ludzie, te betoniarki śmią wchodzić do mnie na e, profil, na Facebook i pisać oszczerstwa, że ja używałem środków dopingujących. A ja wiem, dlaczego oni to robią.
Nie wytrzymują.
Oni to robią, bo ciśnienie brzuszne nie wytrzymuje, bo on w siebie nawalił wiadro środków dopingujących, a tu wyszedł Patryk, wynurzył się z podziemi, bez środków dopingujących naturalnie i pozałatwiał ich proporcją. Proporcją pozałatwiał tych kulturystów, pseudokulturystów i oni muszą teraz płakać i w rogu pokoju siedzieć i łzy im po policzkach ciekną, bo to są bardzo słabi ludzie i nie mają jak się wyżyć, no to wchodzą jeszcze do mnie i próbują coś tam podkomentować. To są ogólnie y, Goście, zauważcie, że to są goście, którzy y, tak naprawdę to nie mają za dużo do powiedzenia. Bo to są ludzie z reguły, którzy nie mają żadnych kanałów na YouTube, to po pierwsze. Aczkolwiek oni udają, uważają siebie za bardzo znane osobistości, jeżeli chodzi o, o tych kulturystów. Dlatego mówię, że oni nie mają żadnego, jakby to powiedzieć, fejmu. To ich denerwuje, że Patryk ma trzydzieści siedem tysięcy subów. Co my teraz zrobimy jeden z drugim? Betoniarki, co wy zrobicie? Patryk ma tyle subów. Co nie powie, to ludzie rozpoznają, że wy towar waliliście. I ich wbicie. Że to wszystko jest na y, suplementach. Co wy teraz zrobicie? Jak wy teraz będziecie diety za kasę rozpisywać? Za tysiąc pięćset złotych? Jak wy teraz będziecie ludziom te suple wciskać i brać te procenty od tych firm suplementacyjnych? No, trzeba do roboty się wziąć, nie? Trzeba, a co, a się nic nie umie robić, prawda? No co wy umiecie robić? Przecież ty jak przez bramkę na lotnisku przechodzisz, to dzwoni, bo masz jeszcze igły w dupie. To co ty umiesz robić? No nic, ty umiesz wbijać. Wy umiecie wbijać. Także, moi widzowie, więcej musimy pokazywać. Tym betoniarkom musimy pokazywać więcej, że my trenujemy wszyscy i że trzymamy się razem. Jeżeli, jeżeli będziemy się trzymać razem, to naprawdę możemy stworzyć wspaniałą społeczność ludzi, yy, którzy yy, mają tą samą pasję i trenują i chcą trenować zdrowo w sposób naturalny. Ja tu nie mówię o trenowaniu, żeby wychodzić na scenę. Zauważcie, że ja się z wami integruję. Ja nie wychodzę z tymi betoniarami na scenę. Ja to robię dla was i dla mojej żony. Ja nie wychodzę z nimi na scenę, ja nie mam takiej potrzeby. Po co ja mam wychodzić z nimi na scenę? Oni wychodzą na scenę, oni nie mają nic. Nic, oni mają tylko skutki uboczne. To wszystko. I pucharki, które sobie ustawi gdzieś tam na półeczce. I później będzie dzieci okłamywał własne, że to robił bez środków dopingujących. No bo to są takie cwaniaki, że przecież taki gość to nawet nie ma jaj. Przecież nawet jakby go syn zapytał, jeżeli on ma dzieci, to jakby go ktoś zapytał, dziecko jego, czy tato brałeś środki dopingujące, to on powie, że nie, to on będzie kłamał, bo on nie ma jaj, żeby odpowiedzieć, że on przyjmował środki dopingujące. Bo wiadomo, że na środkach dopingujących się robi wszystko dużo łatwiej. A więc widzowie moi, trzymajmy się razem, trenujmy naturalnie i pokażmy za wszelką cenę, pokazujmy, że trenujemy, że nie jesteśmy Tak jak ci słabi ludzie, którzy muszą przyjmować środki dopingujące i okłamywać, bo tak jak ja już mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś przyjmuje środki dopingujące, ale nie okłamuje, a więc robi to dla siebie, rób. Jak ktoś się zapyta, czy zrobiłeś to na sterydach, przyznaj się. Powiedz tak, to jest zrobione na sterydach. Co za problem, stary? Co za problem się przyznać. Jaj nie masz? Musisz mieć jaja, żeby powiedzieć tak. Tak jak ja mówię, tak to jest naturalne. Ja w każdej chwili mówię, możemy iść na testy, w każdej chwili. Ale wy nawet nie macie jaj, żeby przyjechać. Betoniary, co jest z wami? Wy nie macie nawet jaj, żeby przyjechać ze mną na testy wejść. Przed kamerą. No bo co ty przed kamerą powiesz jeden z drugim? Ja widziałem, jak wy się wypowiadacie przed kamerą. Brr, brr, brr. Trzy razy burkniesz i, i co? I nikt cię nie zrozumie. Dlatego mówię, trzymajmy się razem jeszcze raz i trenujmy w sposób naturalny i pokazujmy tym cwaniakom, że jesteśmy lepsi. A oni, a oni niech dalej myślą, że są bogami. Ja już ich troszeczkę zniosłem. Zniosłem ich, bo oni byli, fruwali bardzo wysoko. Ja ich zniosłem troszeczkę na ziemię i oni już są w, tam, w tym miejscu, gdzie powinni być.